Cześć, witam Was na szybkim czytaniu. Kto o Tobie teraz myśli? Do wyboru mamy trzy kamienie. Pierwszy, drugi, trzeci. Wybieracie ten, do którego najbardziej Was przyciąga. Zaznaczam, słuchajcie, że czytanie jest czytaniem ogólnym, dlatego też nie z każdym będzie ono rezonowało. Przyjmijcie tylko to, co czujecie, że jest dla Was. Kochani, kto o Tobie teraz myśli? Jedynka, dwójka, trójka. Czytanie ogólne. Kto o Tobie teraz myśli? Poproszę o przekaz dla jedynki. Jedynka. Kto o Tobie teraz myśli? Dwójeczka. Kto myśli teraz o Tobie? Kto o Tobie teraz myśli? Poproszę o przekaz dla dwójeczki. Kto o Tobie teraz myśli? I trójeczka. Trójeczka. Kto o Tobie teraz myśli? Trójeczka. Kto o Tobie teraz myśli? Ok. Jedynka, dwójka, trójka. Weźmiemy sobie tylko karty dopowiadające. Od razu Wam powiem, że jeżeli chodzi o opcję numer dwa i opcję numer trzy, to to są e, relacje, w których doszło do jakiegoś rozczarowania. Coś się mogło zepsuć, skiepścić. No nie działa tutaj najlepiej. Ale zaczniemy od jedyneczki. Kto o Tobie myśli? Ja tutaj będę sobie tasowała, a w międzyczasie mówiła. Kochani, w jedyneczce, kto o Tobie myśli? Jeżeli chodzi o znaki, skorpion, ryby, rak, byk, panna, koziorożec. To może być osoba, która jest z Tobą spokrewniona. Jeżeli nie jest z Tobą spokrewniona, może to być osoba, z którą prowadzisz, prowadziłeś, prowadziłaś relację. Mogła to być relacja biznesowa, ale mogła to być też relacja stricte romansowa. Dlaczego mówię romansowa? Dlatego, że może to być osoba, która ma już jakąś relację, w jakiejś jest, albo Ty taką masz. Właśnie możecie między innymi też znać się z pracy. Jakakolwiek by to nie była relacja, dla niektórych znacie się z pracy. Może to być osoba, która często podróżuje, osoba, która ma też taką pracę, gdzie często musi się przemieszczać. Może to też być dla niektórych osoba, która jest innej narodowości, z innego kraju albo po prostu mieszka w innej e, miejscowości, tak? Może być od Was po prostu oddalona. Może to też być osoba, e, z którą macie taką relację raz dobrze, raz źle, tak bym powiedziała, tak? Raz lepiej, raz gorzej. Dla niektórych relacja może mieć charakter karmiczny.
Koło fortuny dlaczego? Rycerz Pentakli. Może, mówię, może Was łączyć praca, może nie musi, a może chodzić o to, że tutaj e, macie relację skomplikowaną. W sensie, tak jak powiedziałam, ktoś z Was może być już w innej relacji, może nawet relacji małżeńskiej. Ta osoba myśli, żeby Ci coś zaproponować. To tak jakby podążała w Twoją stronę z jakąś propozycją. Może być tak, że raz chce, a raz jej się odechciewa. To jest taka osoba, która ma tak zwany długi ogon, czyli jak sobie coś wymyśli, to raczej nie działa od razu. Może być trochę ciężko z konsekwencją u tej osoby. W każdym razie ona lubi sobie planować i powoli jakby zgodnie z tym planem iść. Także tutaj ta osoba coś wobec Ciebie zamierza, chce Ci coś zaproponować. To może być relacyjne, to może być biznesowe. W każdym razie no może to się tro- troszeczkę wlec, przeciągać w czasie. Jeżeli chodzi o dwójeczki, drogie dwójeczki, mamy kapłana, siódemkę pentakli, dziewiątkę pentakli. Pokazuje mi się na pierwszy rzut tutaj arcykapłan, czyli mamy byka. Równie dobrze Wy możecie być spod tego znaku, ale generalnie zarysowuje się tutaj też bardzo mocno trygon ziemski, czyli znowu mamy byk, panna, koziorożec, także może być ktoś z tego znaku. To może być ktoś, kto jest Ci bardzo bliski, to może być ktoś, kto jest Twoim stałym, czy był stałym partnerem, partnerką. To może być mąż, żona, były mąż, była żona. Dlaczego mówię były, była? Z uwagi na to, że tutaj ten ktoś wydaje mi się sam, samotny, w tej dziewiątce pentakli. Ktoś, kto za tobą tęskni. Ewentualnie po prostu tworzyliście relację, a teraz nie jesteście razem. Też tak może być, kochani. Ktoś, kto odczuwa porażkę, jest w oczekiwaniu, próbuje zrozumieć to, co się wydarzyło. Ktoś, kogo prawdopodobnie przy Was teraz nie ma. Dlaczego jest dziewiątka pentakli? Dlaczego jest dziewiątka pentakli? Bardziej obstawiam, że jest to mężczyzna, ale nie chcę się upierać. Dlaczego jest dziewiątka pentakli? Wisielec, no. Um, nie wiem, na ile to będzie dla Was pocieszające, czy oczekujecie takiej odpowiedzi, czy nie. Czy oczekujecie to usłyszeć, czy nie, ale bardziej bym powiedziała, że coś, co się między Wami wydarzyło, to jest, nie jest zamknięte, jest zawieszone, więc tutaj sytuacja ma jeszcze szansę się odmienić. Ryby też mi się tutaj teraz pokazały. Tak jakby ktoś ten czas spędzał na przemyśleniu tego, co się wydarzyło, zrozumieniu tego, co się wydarzyło i być może zmienia tutaj perspektywę, spojrzenie na to, co się wydarzyło. Dlaczego jest kapłan? Dlaczego jest kapłan? Dlaczego jest kapłan? O czym mówi kapłan?
Może być też tak, że to jest, jeżeli to nie jest wasz stricte były partner, partnerka, były mąż, była żona i tak dalej, bezpośrednio wasz partner, to to może być po prostu osoba, która jest ograniczona w działaniach względem was, bo może być w innym związku. Ta osoba boi się cokolwiek zrobić w waszą stronę. Czuje się, jakby miała związane ręce. Może działać, ale się boi. Ale się boi. Jest w takim momencie jakby przeczekania i w próbie zrozumienia tego, co się wydarzyło. Siódemka pentakli, król buław. Ktoś, z kim mieliście, miałyście romans, albo osoba, która nie jest teraz z wami przez jakiś romans. Nie wiem, czy tu ta osoba się wdała w romans, czy wy się wdałyście, wdaliście, ale na rzeczy może być też jakiś romans. Pokazuje mi się tutaj też baran, lew i strzelec. Gdzieś co jakiś czas ta osoba może zastanawiać się, co u was. Może nawet chwilami przechodzi jej przez głowę, czy by tutaj się nie odezwać, ale nie oczekujcie tego w najbliższym czasie, bo nie widzę, żeby to się miało wydarzyć. Ta osoba za mocno siedzi teraz w głowie, taka jest, powiedziałabym, przyblokowana, przystopowana i mocno osadzona we własnych myślach, lękach i obawach. Jeżeli chodzi o trójeczkę, piątka kielichów, siódemka buław, dziesiątka kielichów, słuchajcie. Ryby, rak, skorpion, mocno zaznaczony trygon wody, ale mamy też buławki, więc może być lew, baran, strzelec, słuchajcie. Ktoś e, albo trudno dostępny, kto broni dostępu do siebie, e, ktoś, kto ma taką postawę asertywną, albo w ten sposób was odbiera. To może być ktoś, kto ma stałą relację, rodzinę, małżeństwo, albo jest z waszej rodziny, członkiem waszej rodziny, waszym mężem, żoną i tak dalej. Tutaj coś nie poszło, tu jest jakieś rozczarowanie. Z czego wynika to rozczarowanie? Z tego, że tutaj ktoś czegoś nie dostał, ktoś czegoś nie osiągnął. To jest takie poczucie walki, rywalizacji. Um, takie poczucie, że ktoś się musi bronić, czegoś bronić, tłumaczyć. Taka osoba albo mocno nastawiona, że wszystko, co do niej przychodzi, odbiera jak, jako atak, albo ona em, tak może się zachowywać względem innych, w sensie, tak? Tak was odbiera, albo sama się tak zachowuje. Dlaczego jest piątka kielichów? Dlaczego jest piątka kielichów? O czym mówi piątka kielichów? Zobaczcie, znowu dziesiątka pentakli, dziesiątka kielichów. Dla niektórych może to być osoba, która jest w relacji, wy jesteście w relacji i coś tutaj nie poszło. Ewentualnie mówię, to jest wasz, nie wiem, ktoś wam bliski, ktoś z waszej rodziny, wasz współmałżonek, współmałżonka na przykład, tak? Duże rozczarowanie. Ktoś, kto albo bardzo jest rozczarowany też swoją rodziną, swoją relacją, albo jeżeli to jest wasza osoba, to waszą relacją. Ktoś, kto być może też miał nadzieję na poważny związek, udaną relację, a, a coś tu nie poszło. Siódemka buław. Dlaczego? Dlaczego siódemka buław? As buław. Tu, tu są jakieś trudności, przeciwności w działaniu. Albo to działanie jest yy, na opak, jakoś tak opatrznie rozumiane, stąd jest problem w dogadaniu się, albo tu są trudności, przeciwności w, w możliwościach działania. Być może też jest to ktoś, kto nie chce wchodzić w romans, nie chce nawiązywać romansu e, z wami, albo wy nie chcecie z tą osobą. Dlaczego dziesiątka kielichów? Dlaczego jest dziesiątka kielichów? Paź pentakli. Tu ewidentnie widzę kogoś, kto chciałby wam prawdopodobnie coś zaproponować, ale raczej nie szuka niczego konkretnego, niczego stabilnego. Ta osoba raczej stabilizacji nie szuka. Raczej nie szuka stabilizacji. Bardziej bym powiedziała, że widzę tutaj kogoś, kto lubi przygody, ceni sobie przygody, zbieranie doświadczeń i tak dalej, aniżeli stabilizację. I o dziwo ta osoba może też mieć już inną relację. Może być tak, że wy macie i ona ma, albo to jest ktoś wam bliski, kto teraz o was myśli. Z waszej rodziny to może być brat na przykład też, ktoś młodszy od was. Ktoś, kto albo ma swoją rodzinę, albo jest z waszej rodziny. Jeżeli to byłby wasz mąż albo wasza żona, to tutaj ta osoba też właśnie myśli o tym, ktoś, ktoś chciałby was do czegoś przekonać, a nie potrafi, bo tak jakby ktoś się z murem spotykał. Ewentualnie wy próbujecie tę osobę przekonać, a ona próbuje z kolei was i tutaj nie możecie się dogadać. Tak to troszeczkę widzę, kochani. No dobrze, dziękuję Wam serdecznie. Pamiętajcie, że czytanie jest ogólne, ono nie z każdym będzie rezonowało. Trzymajcie się ciepło, cześć i do usłyszenia.